Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
W Teatrze Polskiego Radia inscenizacja najnowszego kabaretu Limo pod tytułem Krypta.
Proszę Państwa, wchodzimy.
Czekaj, ja zapowiem tak. W scenie pojawiają się Krypta, Józef Piłsudski, Adam Mickiewicz i Lech Kaczyński.
O Jezus, nie jestem na pewno odcięty.
W tej chwili wchodzimy do krypty wawelskiej.
Cokolwiek, cokolwiek zostanie tutaj powiedziane przy, przy, przeze mnie, zostało zrobione zupełnie nieświadomie, proszę Państwa, w ko- kompletnym nieprzygotowaniu oraz niepoinformowaniu, w jakim kontekście będzie wypowiedź.
Dobrze, cicho, bo zaraz musimy zejść.
Uwaga, jeszcze raz, zapowiedź wchodzenie do krypty.
Uwaga, wchodzimy. Teatr Polskiego Radia ESKA Rock zapowiada sketch pod tytułem Wawel. Wchodzimy do krypty. W krypcie leżą Józef Piłsudski, Adam Mickiewicz i Lech Kaczyński. Odsuwa się sarkofag Lecha Kaczyńskiego.
Eee, cześć chłopaki. Jest tutaj nowy.
Odsuwa się sarkofag Piłsudskiego. Piłsudski mówi: ścisz trochę. Weź spiera. W Teatrze Polskiego Radia sketch pod tytułem Krypta.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.